Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Dzień dobry wszystkim. Wtorek, 15 czerwca. Na początek ciekawostka, wystąpienie prezydenta RP Andrzeja Dudy w Bratysławie w ogóle dzisiaj. Sensacyjnie w dzień po porażce ze Słowacją wypowiadał się w Bratysławie. No i prezydent o dziwo mówi to samo, co ja mówiłem wczoraj. Czyli wyniki świra nie różnią się niczym zeszłoroczne od tegorocznych, jak gdyby w tej samej porze roku. W zeszłym roku w czerwcu było pomiędzy 200 a 400 przypadków świra dziennie i nie było fastrygowania i golden goli. W tym roku jest fastrygowanie i golden gole i wyniki są identyczne. To samo jest dokładnie zresztą w Kanadzie, to już nawet pokazywałem pewnego dnia na Facebooku, w dniu 4 czerwca były wyniki w Kanadzie identyczne jak w zeszłym roku. Dokładnie tam w zgonach chyba dwie osoby, 30, a tu 35, w tym roku gorzej. O dwie osoby. Oczywiście, tak jak mówię, w Kanadzie to jest taka epidemia, że to tam jest po 30-40 zgonów dziennie klasyfikowanych do tej wspaniałej epidemii. Wyniki są zasadniczo inne tylko w Ameryce o tej porze roku, ponieważ w Ameryce w zeszłym roku było Black Lives Matter i tak jak mówiłem to u Michała, uważam, że Trump wtedy i republikanie też na Florydzie i w Teksasie przede wszystkim weszli w świra, żeby zapobiec rozlewowi się tego na ich stany i po prostu na plażach testowano ludzi i bezobjawowców zamykano na kwarantanny pod karą rozsiewania świra, zanim zaczęli demolować miasto i okolice. Wyniki w Ameryce tego świra są obecnie no radykalnie inne, praktycznie go już nie ma, a tak to w pozostałych krajach są bardzo podobne, nie? Nie ma większego znaczenia, czy zeszły rok bez fastrygi, czy obecny rok fastrygą. No teraz jeszcze podają media, że jak się zafastrygowałeś, to żebyś się, broń Boże, nie opalał na słońcu, bo twoja skóra jest wątła jak wolność słowa u Knuriona w bunkrze. Czemu nawiązuję do Knuriona? Oczywiście, bo wczoraj o dziwo zostałem zalany informacjami, pretensjami, żalami od ludzi, którzy w bunkrze jeszcze tkwią. Mentalnie oczywiście, bo niezafastrygowanego w Knurion nie wpuści nigdzie do domu, a że bunkier jest domem, no to do bunkra tym bardziej. Ale no tkwią mentalnie. Jeden gość do mnie zaczął wczoraj wypisywać, że jemu oczywiście w ogóle to też jest jakaś absurdalna logika, Że no jemu się podoba antychińska narracja i on się z Knurionami w 90% zgadza. No oczywiście się nie zgadza w kwestii świra i w kwestii fastrygi, no ale no można się pięknie różnić. No ja się oczywiście zgadzam, że można się różnić. Nie ja wrzeszczałem z telewizora, że jak ktoś ci opowiada takie rzeczy, że nie trzeba robić właśnie lockdownu, że reakcja na świra jest zdecydowanie przesadzona, że to nie jest nic jakoś nadzwyczajnego, co widać po wielu krajach, które nic nie zrobiły, to przecież Wezyr mówił: zdelejtuj go, kopnij w dupsko.
W dupsko!
A mój post w ogóle nie wspominający o tym towarzystwie, tylko wspominający o sytuacji na świecie, ani słowem nie wymieniający w ogóle tego bydlaka i tej jego porypanej rodzinki i towarzystwa, został odczytany na antenie i nakazano mnie zdelejtować, co 200 nawiedzonych psychopatów uczyniło. I teraz mają do mnie pretensje, że po co ja, że tak powiem, się z nimi zadawałem, a teraz skłócam. No ja nie jestem w stanie odpowiedzieć takie pytanie, jak ktoś w ogóle nie zwraca uwagi na to, co robi druga strona. Oni do mnie mówią, że ja powinienem odejść z godnością, zamknąć mordę, bo widocznie do siebie z Knurionem nie pasujemy. I ja skoro Knurionowi nie odpowiadałem, no to mam zrobić won i nic nie mówić więcej w tym temacie. No. Ryzyko Knuriona było takie postępowanie, takie traktowanie ludzi, którzy, tak jak mówię, nic mu nie zrobili w ogóle złego i tak dalej. Mieli po prostu inne zdanie, ba, nawet nie nawiązywali do niego, że mają inne zdanie od niego, tylko po prostu wyrazili swoje zdanie i to zdanie już wystarczyło do zarzucenia obelgami, z wyzywania. To zakłamane bydle teraz zrobiło sobie jakiś Hyde Park, że można było tam zadzwonić, pogłaskać po główce, kontrowersyjny komplement powiedzieć Wezyrionowi. Hyde Park polegał na tym, że ta Korek wybierała pytania z internetu. Jedno pytanie pierwsze było kontrowersyjne, to aż napuchł na mordzie jak ropuch czerwony, bo ktoś go do Wałęsy porównał. To nie ja, ale celne porównanie. Więc ktoś Knuriona porównał do Wałęsy, morda mu podpuchła z nerwów, grzydyli własnej, mało nie pożar. No odpowiedział na to pytanie, ale na tym się Hyde Park skończył. Reszta to było lizanie go po twarzy jak pies po kolei tych zadających pytania. Co Wezyrion zrobi, a ile pieniążków potrzeba, a kiedy wpłacić, a jak Wezyrion wygra apelację, to czy zaskarży tamtych. Oczywiście całe to towarzystwo od Patlewicza, no to tak jak mówię, gówno osiągnęło tym, lży dalej ich kościół, naśmiewał się dalej ze zjawy, naśmiewał się dalej z hokus pokusów, zresztą słusznie. Ja to mam w ogóle nadzieję, że to hokus pokus to wejdzie, akurat to Wezyriona też zasługa, zwanego Knurionem też, że to wejdzie do obiegu powszechnego, ponieważ to jest hokus pokus. Ja będę to w ogóle na cześć Knuriona Jako tej postaci zniewolonej przez sektę konfidentów. Będę na pewno tego używał. To bardzo akurat ciekawe powiedzonko. No tak czy siak Knurion się nie przejmuje. W Hyde Parku najbardziej mnie rozbawił tą akcją za bilet dla Patlewicza. Że ile to bilet z Sanoka może kosztować? 50 zł. Miałem podobne zdanie co do tej akcji zbiórki za bilet. No jakimś trzeba być dziadem naprawdę kalwaryjskim, żeby wystąpić o bilet. To trzeba mieć w ogóle brak jakiejkolwiek klasy i jakiegokolwiek w ogóle wstydu, żeby z 50 czy 60 zł za bilet, bo jemu sąd nie zwrócił. No to są ludzie, którzy nie rozumieją, że donoszą, po pierwsze. Nie rozumieją, że są konfidentami. Nie rozumieją, taki Patlewicz nie rozumie, że jest po prostu dziadem kalwaryjskim. I nabijają temu gościowi kabzę i wyświetlenia. Tam ludzie też inni mówią, że to mu nie przyniesie, tam porównują na przykład do wyników, że tam Jaś Mela był u Stanowskiego i to jak to jemu, Jasiowi Meli, poszło w górę. Oczywiście Stanowski wylansował Jasia Melę. Nie Melę, tylko Kapelę, przepraszam. Jasia Kapelę, Turbolewaka. Nie rozumieją, że są konfidentami. No i oczywiście Wezyrion to w ogóle nie ma sensu porównywać tego, no bo Wezyrion nigdy nie był na takim poziomie jak audycja Stanowskiego i nigdy nie będzie. To mówimy o innym pułapie. Ta telewizja miała wszystkie wskaźniki opadające. Przestała już chyba nawet podawać z czasem, tutaj kilka osób mi sygnalizuje kwoty, które są zbierane, tylko że niby 1000 gitar, ale to tak jak mówię, można wpłacić 30 razy po złotówce, 30 osób, mamy 900 gitar i 100 od widzów, mamy 1000. Nie problem. To jest. To wiadomo, że to jest znowu ściema tam dla fanatyków, że 1000 i tam zobaczą liczbę i mózg się wyłącza, Wezyrion ukochany i tak dalej. To nie ma sensu porównywać w żaden sposób, to nigdy nie było na takim poziomie jak audycja Stanowskiego, a wiadomo, że jakby Wezyrion wystąpił na przykład u Stanowskiego, oczywiście on nie wystąpi, bo to jest tchórz. Ja też zresztą myślę, że on w ogóle tą sprawę w sądzie wyrok zaważył przez to, że on się tam bał pokazywać, nie? Że jest po prostu tchórzem. Gdyby się bronił sam, gdyby tak się popisywał erudycją tam w sądzie, jak się popisuje zamknięty w sraczu ciemnym tam w bunkrze, czy skąd on tam nadaje, no to może by trochę lepiej wypadł, a tak, no to się zaprezentował jak zawsze, jako tchórz naczelny, teraz robi się męczennika, cytuję cytaty z jednej strony debil w ogóle dziękuję rodzinie i wszystkim, którzy przy nim stali, a za chwilę cytuję cytat z Biblii, że dla Chrystusa został sam. To jest właśnie, to im nie przeszkadza, oni klaszczą, jak im dziękuję, klaszczą, jak mówi, że został sam, to tym ludziom o zrytych beretach nie przeszkadza wcale, co by nie powiedział.
Tam to by klaskali. Tutaj gość do mnie wczoraj wypisuje, że oni są tacy antychińscy, antykomunistyczni, że jemu to odpowiada. Oni są tak antychińscy, jak Bolek Wałęsa był antykomunistyczny. O, a Patlewicz jest wolnościowcem i nie jest konfidentem. Te towarzystwo, jakieś te Mariany, co chodziło tam po sklepach, albo ten Krajewski nie jest stalkerem na przykład. O, to on jest tak antychiński. Od początku do, jak to się mówi, <laughs> dymał, dmuchał w chińską fujarę, aż towarzyszowi Puchatowi miodek się w brzuszku zaczął układać jeszcze lepiej. Mówił od początku, lansował teorię, że Chiny kłamią i tam jest druga i trzecia fala i że zakłamują skalę. To mówił w kwietniu, jeszcze to utrzymywali nawet w maju zeszłego roku. Potem w ogóle jak gdyby nigdy nic przeszli do porządku dziennego i już utyskiwali tylko nad Europą, nad Szwecją i tak dalej. Już przestali o tych falach w Chinach wspominać, widząc, że wszyscy widzą gołym okiem, że nie ma żadnego świra w Chinach. Od początku lansowali taką debilną teorię, że niby chińską narracją jest to, żeby wychodzić z domu, zarażać się, wtedy wszyscy poupieramy i Chiny przejmą nasze kraje. Po pierwsze, nie słyszałem takiej chińskiej narracji. Chiny wprowadziły jako pierwsze maseczki, Chiny pierwsze wprowadziły show telewizyjne. Sam Wezyrion porównywał wersję ze Stalowej Woli, którą odkrył, do wersji z Wuhan w swoim programie, że jest taka sama, czyli sam oglądał filmiki z Chin, jak ludzie padali w torsjach na ulicach, w szpitalach, leżeli pełno na przystankach trupów i tak dalej. Sam się na to nabrał, tylko że potem nie miał jaj się z tego wycofać, albo jest opłacanym chińskim gównozjadem. No to są dwie opcje. Albo po prostu, no a też jest bardzo możliwe, że rubaszny narcyz nie potrafi się do błędu nigdy przyznać, więc skoro od początku brnął, że świr jest straszny, to po prostu nigdy tego nie przyznał, że się dał oszukać Chińczykom. No poza tym jeszcze była petycja, no kluczowa sprawa, Trump przez tą petycję, że się nie zastosował do ich petycji, to przegrał wybory, przecież gdyby zrobił ich petycję, to by wygrał w cuglach. Więc on jest tak antychiński, że lansował lockdown, by nie wychodzić. Chiny korzystają. No, w tej chwili wzrost cen, upadek w ogóle reszty już produkcji, reszty fabryk, wszystko jest w chińskich rękach, zablokowane łańcuchy dostaw specjalnie przez Chińczyków, podniesione ceny za transport, za kontenery. Nie ma problema, Chiny zarabiają, jeszcze ich wszyscy błagają o wszystko. Pozbycie się przy pomocy zdrajców, lewaków Trumpa, przy pomocy mediów zlewaczałych, przy pomocy paniki, przy pomocy zrobienia Amerykanom ilościami choćby testów. Przypomnę, w Ameryce robi się teraz 100 niecałe tysięcy testów dziennie, a robiło się w szczycie 2,5 miliona. No, jak się robi 2,5 miliona, to się ma Wyniki. Jak teraz tutaj koledzy z Anglii piszą, że w Anglii wzrasta z powrotem epidemia świra, ponieważ jest euro i się wszyscy chcą se poleżeć w domu na zwolnieniu i się chodzą testować z byle przeziębieniem, bólem gardziołka. Wychodzi test pozytywny. Każdemu gwarantuję, że będziesz miał jakiekolwiek objawy przeziębienia, infekcji, jak nie za pierwszym, drugim, trzecim czy czwartym razem zwykłej infekcji, którą przejdziesz, za którymś razem wyjdziesz pozytywnie, nie? Więc jak nie chcesz się fastrygować, może się z drugiej strony warto testować, to będziesz miał papier ozdrowieńca. Ale to tak na marginesie. Lansował dokładnie chińską drogę. Lockdown. Przykłady przecież Chińczycy pokazywali, jak się robi lockdown z zamurowywaniem w ogóle ludzi w domach, izolacją całych osiedli. Maseczki wprowadzono pierwsze w Chinach. Show telewizyjny w Chinach. Świr oczywiście wypłynął też z Chin. Wszystko, co robili Chińczycy, robili w jakimś celu, korzystając ze współpracy z komunistami z całego świata, którzy są w tej chwili wszędzie i którzy lepszej okazji i lepszego bossa nie mieli nigdy, jak teraz. Popierał to rękami i nogami. Jest tak antysystemowy, że zaprasza tam jakąś Michalik. Gość mówił, cytował świętego Pawła do negujących siłę tego świra, mówił, że takich ludzi należy zdelejtować. Nie ma z nimi rozmowy żadnej, mówił. Nie wolno z nimi rozmawiać, nie wolno ich dotykać. No, tak mówił. A jak przyszła Eliza Michalik, co mówiła, że historia Jezusa Chrystusa jest dla niej porównywalna do baśni braci Grimm i ona jest Kalwinką, cokolwiek to znaczy, ale w Boga nie wierzy. Kalwinką to może ona jest od tej temperatury, bo u mnie są w stopniach Kelwina czy Kalwina, nie wiem, czy to ta sama nazwa nawet, się temperaturę mierzy w Kanadzie. Tutaj nikt nie zna Celsjusza, nie? Może ona jest taką Kalwinką. To taką mówili, że wspaniała audycja, wspaniała osoba, tak się podniecali. Ona zobaczyła organizację redakcji, tą grupkę fascynujących osób, którzy zapierdzielają wokół knura, muszą mu te trufli napełnić, że brzuszek knurzysko miał pełny. To się zafascynowała pracą i wkładem w knurokarmienie. Ludzie do mnie wczoraj pisali, i co? Zadowolony jesteś pewnie z wyroku, że naszego tu guru szefa skazali, a ja właśnie jestem niezadowolony. Właśnie jestem niezadowolony. Po pierwsze, nie cierpię konfidenctwa takiego, nie cierpię żadnego donoszenia za żadne mowy nienawiści, że to ktoś powiedział, hokus pokus, zjawa, pierdy czy inne głupoty. Na te głupoty w dodatku historię, że to jest jego sakrum. Każdy może mieć swoje sakrum i każdego może obrażać co innego. To powiedzenie w tym przypadku, że twoja wolność kończy się, gdzie się zaczyna wolność drugiego, w tym przypadku nie ma zastosowania, bo w tym przypadku zastosowanie ma jakaś choroba psychiczna, bo tak jak mówię, jednego może obrażać to, że jest zbyt słoneczny dzień, a ja się z tego cieszę, bo on lubi dni pochmurne i to jest jego sakrum, bo on jest mentalnym wampirem.
Psychicznym na przykład. Albo i nie. Wezyrion oczywiście tam nawet krytykował sędziego, wyrok, aparat państwa, państwo z dykty. Wszystko to było do przewidzenia, tylko umocnił kolejną grupę ludzi, dodał im w tej chwili kopa, będą wpłacać kasę dzięki takim baranom jak Patlewicze i to towarzystwo konfidentów, nie mających nawet faktycznie na bilet. No w tym akurat miał Wezyrion rację, gołodupki, hop do kubki, do jednego pociągu, zrzuta na bilet. Ciekawe, czy zebrał w ogóle na ten bilet te 60 zł, nie? Bo to jest też ciekawe. Się już nie chwalił. Może nie. <laughs> Tak czy siak, nie cieszy mnie wyrok dla Knuriona, gdyż po pierwsze, no tutaj też się do mnie jakaś pani taka też, no tam z głębi już widać, największych czeluści tego bunkra wypełzła tam na profilu pastora Kurylasa do mnie, że ja skłócam środowisko, no, że obrażam wspaniałego Knura. No, zasadniczo bardzo, ale to bardzo pani wpakowanej w to dziadostwo współczuję. Nic nie mogę pomóc niestety. No tak jak mówię, ci co się mieli utwardzić, się utwardzili, dojdzie trochę nowych, jest trochę sensacji. Ja nie mówię przecież, że on osiągnie jakieś tam oglądalności, to po prostu schodziło, są, można sobie wykresy przejrzeć, niektórzy je prowadzą znajomi, którzy mi pokazywali. No, widać gołym okiem, że po prostu oglądalność tego dziadostwa spada, ludzie byli eliminowani, wykruszani i tyle. A taka akcja, taka sensacyjka powoduje, że zyskują kolejne punkty i kolejnych jakichś tam fanatyków. Ja nie mówię, że tego będzie setki tysięcy ludzi. Na 4-5-osobową rodzinę, nie wiem, na ile małżonka Knuriona jest dopuszczona do finansów, ale na tą niewielką rodzinę, te plus kilku dobiegaczy, którzy są tam na etatach, to w zupełności te zbiórki finansowe wystarczą, żeby bardzo przyjemnie sobie żyć. Na koniec jeszcze w ogóle tej debaty Knurion się popisał, bo znowu się powołał na to, że on i jego konflikt z Turczynem jest wspaniałym przykładem, że można z sobą rozmawiać z klasą i się z sobą w 100% w kwestii świra nie zgadzać, ale można się szanować i rozmawiać. To jest właśnie podłość i obłuda tego i hipokryzja tego bydlaka, gdyż ludzi, którzy nie są Turczynem, którzy nie są jego prawnikiem, od których nie potrzebuje nic, byli widzami i się jakoś z tym utożsamiali, nakazał zdelejtować, kopnąć w dupę, wywalić na zbity pysk
Wyrzućcie go z Facebooka, wyrzućcie go z Twittera, czy z czego tam jeszcze.
i jednocześnie to bydle mówi, że on jest przykładem Jak można się pięknie różnić. O, potem się chyba jorgnął już, moim zdaniem to mu ktoś podsyła te filmy moje, co potwierdza troszkę też jego ta wypowiedź, można sobie sprawdzić o bilecie dla Patlewicza, ale to nieważne. Ważne jest to, że na koniec te bydle się chyba jorgnęło już, że to trochę za bezczelne jest i dodał, że to wszystko dotyczy tylko szlachetnych. Ale szlachetnych jak? Szlachetnie urodzonych, szlachetnych według niego, to trzeba mieć co to ojca ubeka, żeby spełniać te warunki, to trzeba być komunistą, żeby być tym szlachetnym według niego, to trzeba być tchórzliwą pałą siedzącą w bunkrze. Teraz podał trzy nazwiska, pana Jańczuka, pana Morgenstern bodajże i Tomasza Frosta. Podał trzy ksywy w programie, pierwszy raz w życiu chyba konkretnie, że oni mu tam zaszkodzili w jakikolwiek sposób. Bo tak to na ogół mówił. Siły, oni, tajemne jakieś zmowy. Tam nawet pytanie na tej debacie przyszło, czy wyrok, co wyobraźcie Państwo, czy wyrok zapadł w dzień przed rozpoczęciem euro, żeby środowiska kibicowskie nie protestowały w sprawie tego Knura, tylko zajęte były oglądaniem, jak rozumiem, euro. Takie w ogóle tam ludzie mają mniemanie o tym Knurze, że środowiska piłkarskie mogłyby protestować. Powinny protestować przeciwko temu, że Knur jest poza chlewem, w bunkrze i w telewizji. Knur powinien być w chlewie zabitym dechami, tam powinien siedzieć i nie wyścibiać nosa. Więc podsumowywując, nie cieszę się z wyroku dla Knura z powodu A. Wolności słowa. Uważam, że miał prawo mówić tak, jak mówił i że w tej kwestii miał rację. B. Że taki obłudnik i takie bydle jest w tej chwili ikoną walki z kato-talibanem, z hokus pokusami i innymi. No to jest w ogóle też nieporozumienie, że tego typu człowiek reprezentuje w ogóle też jakichś protestantów w Polsce, że znowu jest na ustach, inni protestanci są z nim kojarzeni w ogóle, no to jest żałosne. No i C, to była już powoli upadająca, dogorywająca organizacja, z której z kolei prawie raz w tygodniu dostawałem maila albo informację, że stamtąd już odszedł ktoś, że jest szczęśliwy, że się okazało, że tylko poniósł takie szkody, a nie inne, że Knurion mu pokazał swój prawdziwy świński ryj. Takie rzeczy się działy w tej chwili, znowu to jakąś grupę ludzi utwardziło i u innych ludzi troszkę może złość na to przeszła. Tak czy inaczej życzę każdemu, żeby nie był konfidentem i żeby nie był sekciarzem ani w jednej, ani w drugiej organizacji. Ani nie hokus pokusował, ani nie wpierdzielał trufli jak świnia w chlewie. Ledwie tutaj wróciłem, miałem ten film zakończyć. Znajomy mi podesłał filmik z Hejt Parku u tam Stanowskiego na kanale sportowym, że czytają panowie, a konkretnie właśnie Stanowski, redaktor, czyta tweeta Od Tymoteusza Chojeckiego. Proszę bardzo.
Brutalna opinia Tymoteusza Chojeckiego z Twittera, naprawdę brutalna. Jesteśmy w takiej sytuacji jak Dania. Przegraliśmy z najsłabszą teoretycznie drużyną w grupie. Z tą różnicą, że u nas nikt nie miał zawału serca.
No, nie mieszałbym jednak tych dwóch sytuacji.
I jak wejść na Twitter Tymotego, to widzimy tutaj, że oznacza w wielu tweetach tych sportowych, oznacza Stanowskiego, Borka i tak dalej. Widać chęć nawiązania kontaktu, ponieważ oni wiedzą, że Stanowski mógłby taki temat podjąć, tego osądzenia Wezyriona, tylko na 100% mają tego typu problem, że Wezyrion nigdy by się nie odważył z takim Stanowskim usiąść tam do stołu, nie? Bo to on może rozmawiać tylko jak mu <laughs> komplementy prawią przecież, no. Stanowski to jest, co by o nim nie powiedzieć, gość inteligentny, złośliwy zarazem i mógłby mu pocisnąć parę razy. A to jest trzymany gość, bohater w swoim domu, trzymany pod kloszem w bunkrze, gdzie mu wszyscy kadzą, klecą, klepią po pleckach i go nic przykrego w życiu nie spotyka. Komentarze negatywne nakazuje usuwać. Ludzi, którzy mają jakiekolwiek inne zdanie od niego, też nakazuje usuwać, delejtować, kopnąć w dupsko.
W dupsko!
Więc mają problem na 100%, kto by tam mógł iść. Reszta postaci z kolei dla Stanowskiego będzie nieatrakcyjna i dlatego do tego może nie dojść. No chyba że Wezyrion naprawdę... No byłby wesoły program, nie? Wezyrion musiałby palnąć z pół litra na odwagę. Może by poszedł i przetrwał w kalesonach w kolorze nie brown. W każdym bądź razie oni też mogą liczyć, bo Stanowski tam robi takie programy dziennikarskie zero i w tym dziennikarskim zerze omawia często tematy społeczne niezwiązane z piłką nożną. No i moim zdaniem marzy im się na początek, te programy mają kilkaset tysięcy wejść i marzy im się, żeby poświęcił im taki program, nie? Żeby go zainteresować tematem, a że on akurat, bo teraz specjalnie też dali w programie jego wycinek, jak rozmawiał z Mentzenem, akurat właśnie o obrażaniu uczuć religijnych, to też o tym mówiłem, no i Mentzen oczywiście, żeby chciał, żeby nie było, no ale jako że jest wpakowany w tą organizację psychicznie, no to sobie nie wyobraża z drugiej strony, żeby tam hokus pokus i inne rzeczy nie były karane. Muszą być karane według niego, no i tyle. To dali tą wstawkę u siebie w programie i teraz jest, widzę, pomysł a może już jest nawet zrealizowany, zaczepiania Stanowskiego. Specjalnie Timoty dał taki kontrowersyjny tutaj tekst, że w ogóle w sumie z dupy, że jesteśmy w takiej samej sytuacji jak Dania, tylko nie mamy zawału serca. No ale wiedział, że Stanowskiemu się coś takiego spodoba, bo on lubi takie rzeczy mainstreamowo kontrowersyjne. No zobaczymy, co z tego wyniknie, ale jak widzę, jest zaczepianko. Odbył się też mecz na Euro przy 67 tysiącach ludzi, ale z tego, co tu czytam w komunikatach Federacji Węgierskiej, był to pierwszy mecz przy całkowitej segregacji medycznej i był to mecz tylko dla zafastrygowanych. Reszta w telewizorni. I ciekawostka na koniec, tam kolega o ksywie Niku EEE mu pisał pod którymś filmem, że nie udowodniono jeszcze, że nieskuteczności testów na świra. To jest historia opowiedziana mi przez kogoś tam, no nieważne przez kogo, ważne, że opowiedziana, że jest rodzina, żona jest ozdrowieńcem, chłop jest już zafastrygowany, ale mają dzieci i chcą lecieć na wakacje poza Unię Europejską, do kraju, gdzie są wymagane testy dla niezafastrygowanych i udajesz się do lekarza i na 48 godzin przed wylotem robisz testy. I się pytają lekarza, no ale to jest troje dzieci, co będzie, jak któryś z tych testów wyjdzie pozytywnie, to się nie polecimy. A lekarz im na to, panie, czy pan jesteś normalny? Testy się robi dotąd, jaki się chce wynik uzyskać. Jak ktoś potrzebuje tutaj, wiadomo, wynik pozytywny, żeby mieć paszport ozdrowieńca, to robimy dotąd, aż wyjdzie pozytywny. A jak potrzebujemy robić negatywny, no to robimy dotąd, aż wyjdzie negatywny, a wszystkie poprzednie wyrzucamy i nie protokołujemy, tylko że uległy zniszczeniu czy czemuś tam i tyle. I handel testami odbywa się również w Turcji, w kurortach turystycznych, na Cyprze. Wszędzie płacisz nie za test, tylko za test z wynikiem, jaki oczekujesz mieć. I taki dostaniesz i tyle. I to jest tak naprawdę cała wiarygodność. Bye!
Jestem jak kamikadze w tej nierównej walce.